Program docent dr Barbary Dwilewicz Spotkania z językiem.
Dzień dobry. Dzisiejsze spotkanie z językiem będzie trochę inne niż wszystkie poprzednie. Dzisiaj chciałabym Państwu przedstawić interaktywną platformę e-learningową do nauki języka polskiego polski.info. Platforma ta powstała w wyniku międzynarodowego projektu Polish Online finansowanego w ramach programu Erasmus+. W tym projekcie brało udział 6 partnerów z 6 krajów, w tym 3 uniwersytety. Uniwersytet Pedagogiczny im. Edukacji Narodowej w Krakowie, Polska, Uniwersytet Ostrawski, Czechy i Uniwersytet Witolda Wielkiego, Litwa. Pozostali trzej partnerzy, którzy reprezentowali takie kraje jak Niemcy, Słowacja, Słowenia, odpowiadali za stronę techniczną projektu. Należy zaznaczyć, że mieli w tym duże doświadczenie, ponieważ stworzyli już kilka takich platform do nauki innych języków, np. języka czeskiego, rosyjskiego, niemieckiego. Platforma została uruchomiona jesienią 2020 roku i jest dostępna w 9 językach: polskim, czeskim, angielskim, niemieckim, rosyjskim, litewskim, słowackim, słoweńskim i ukraińskim. Kurs przeznaczony jest dla osób dorosłych uczących się języka polskiego od podstaw na poziomie A1 i A2. Co można znaleźć na tej platformie? Są tam 42 lekcje z dialogami na codzienne tematy, interaktywne ćwiczenia pomagające utrwalić nowe słownictwo i zasady gramatyczne, przewodnik po gramatyce języka polskiego, podstawowy słownik 5000 haseł z nagraną wymową, kurs wprowadzający do fonetyki języka polskiego z ćwiczeniami wymowy, narzędzia do komunikowania się z innymi użytkownikami platformy. Platforma powstała z myślą o cudzoziemcach, którzy chcieliby zacząć mówić po polsku i dowiedzieć się więcej o Polsce, kraju o bogatej europejskiej kulturze i historii. Na platformie można znaleźć podstawowe informacje o życiu w Polsce, polskich tradycjach, języku codziennej komunikacji. Uważam jednak, że mogą z niej korzystać również Polacy na Litwie, zwłaszcza jeżeli chcemy ćwiczyć ogólnopolską wymowę. Jak już wcześniej mówiłam, mamy tam również kurs fonetyki dla początkujących. Możemy się osłuchać z prawidłową wymową dźwięków polskich, powtarzać za lektorem nie tylko poszczególne słowa, lecz też frazy i zdania, gdyż wszystkie dialogi zostały nagrane przez osoby, które mają wyraźną i poprawną wymowę. Szczególną uwagę Powinniśmy zwrócić na dźwięki, które wymawiamy inaczej niż w polszczyźnie ogólnej. O niektórych z nich już mówiliśmy podczas tegorocznych spotkań lub wcześniejszych spotkań, a zatem zwróćmy uwagę przede wszystkim na wymowę takich spółgłosek jak si, zi, ci, dzi, l oraz samogłosek e, on, o. Lekcje te mogą nam, mówiącym po polsku, pomóc w bogaceniu naszego zasobu leksykalnego, zwłaszcza w potoczne słownictwo, którego nam bardzo brakuje, a także w przyswajaniu nowych konstrukcji synonimicznych, gdyż w każdej lekcji do najczęściej używanych konstrukcji podawane są synonimy. Na przykład w dialogu zatytułowanym Przepis na sernik do zdania sernik jest pyszny podane są konstrukcje synonimiczne, a więc sernik jest bardzo smaczny, sernik bardzo mi smakuje, sernik jest smakowity, pycha, niebo w ustach. Inny przykład w dialogu Przepraszam, że się spóźniłem, znajdują się zwroty synonimiczne, za pomocą których możemy przeprosić za spóźnienie, na przykład przepraszam, że się spóźniłem, przepraszam za spóźnienie, tak mi przykro, że się spóźniłem, bardzo mi przykro, że się spóźniłem. Podane są też odpowiedzi na przeprosiny, na przykład nic się nie stało, nie warto się martwić, proszę się tym nie przejmować, nie ma o czym mówić, wszystko w porządku. Obecnie ten sam zespół kontynuuje pracę nad rozbudową stworzonej platformy edukacyjnej w nowym projekcie Polish Online w ramach programu Erasmus+. Do końca sierpnia 2023 roku zostanie przygotowany kurs języka polskiego na poziomie B1, na który będzie się składać 30 dialogów dotyczących takich tematów jak praca, różne usługi, czas wolny, zainteresowania, kultura, zdrowie itd. Będą do nich dołączone interaktywne ćwiczenia pomagające utrwalić nowe słownictwo i zasady gramatyczne. Zostanie uzupełniona również gramatyka o nowe zagadnienia językowe oraz rozszerzony słownik. Oczywiście kurs ten, jak i poprzednie, będzie dostępny w 9 językach, które jeszcze raz wymienię, a więc w polskim, czeskim, angielskim, niemieckim, rosyjskim, litewskim, słowackim, słoweńskim i ukraińskim. Zatem zapraszam Państwa do zapoznania się z tą platformą. Chcę także podkreślić, że wszystkie kursy na platformie polski.info są bezpłatne. Niestety dzisiejsze spotkanie z językiem jest ostatnie w tym roku, a było ich 10. Chciałabym podziękować osobom i instytucjom, dzięki którym ten program znowu zaistniał.
Ambasadzie Rzeczypospolitej Polskiej za wsparcie finansowe, władzom Uniwersytetu Witolda Wielkiego za udostępnienie pomieszczenia, z którego nadawaliśmy Spotkania z językiem, oraz spółce Wilropa i dziennikowi Kurier Wileński za zaangażowanie w realizację tego programu. Pozostaje mi tylko życzyć Państwu radosnych świąt Bożego Narodzenia, wypełnionych zapachem choinki, melodią kolęd oraz dużo zdrowia, optymizmu i spełnienia marzeń w nowym 2023 roku. Mam nadzieję, że Spotkania z językiem będą kontynuowane, a więc do ponownych spotkań. Do widzenia.